Kiedy słyszysz, że nadchodzi nowy film reżysera Deadpoola 2, Atomic Blonde, Johna Wicka, który pracował także przy Hobbs and Shaw, no to kurczę, wydaje ci się, że będzie niezła jatka, będzie ostro. W dodatku patrzysz, obsada. A tutaj Brad Pitt, a tutaj Aaron Taylor-Johnson, Brian Tyree Henry, pojawia się też kilka innych nazwisk, których na razie nie zdradzę. No to kurczę, nic nie może nam zepsuć super seansu. Bullet Train będzie super szybki, super bullet i super train. Niestety nie do końca. Może wpłynęło na to decyzje producentów, którzy postanowili trochę przemontować i dokręcić film, gdy już większość była gotowa. Może to problem reżysera, ale niestety, niestety, chciałem się jarać, a mogę się jarać tylko odrobinkę. To jest w ogóle ciekawa historia, malutka, jeżeli chodzi o wstęp, ponieważ reżyserem jest tutaj David Leitch, facet, który był dublerem, kaskaderem, który robił zamiast Brada Pitta w Troi i w kilku innych jeszcze filmach, a tutaj gwiazdą jest Brad Pitt. Brad Pitt i kilka innych nazwisk, które wspomniałem, między innymi, jeżeli oglądaliście serial The Warrior, to tam znajdziecie i zresztą Snake Eyes, G.I. Joe, tam znajdziecie tego ziomeczka, znakomity Andrew Koji i Hiroyuki Sanada, ten sam z Mortal Kombat. Wow, Hiroyuki Sanada to po prostu właściwie zawsze, gdzie się pojawi, jest cudownie. Zatem obsada jest tutaj znakomita. Ziomek, który zna się na scenach walk, na rozpierdusze, też mamy go za kamerą. I fabuła przedstawia się następująco, że mamy ziomeczka, który kiedyś był, no trudno powiedzieć, jest albo zawodowym zabójcą, albo zawodowym złodziejem, zawodowym złym w pewnym sensie, ale wprowadza pewne zasady. On teraz już nie chce zabijać i dostaje bardzo proste zadanie: wsiądź sobie tutaj do tego pociążku i tutaj wykradnij pewną teczunię. Ale okazuje się, że jak wsiada do tego pociążku mega super szybkiego, takiego wiecie, pendolino, tylko że w Japonii, no to okazuje się, że on nie jeden jest. Więcej ekip poluje na tą teczunię i to, co w tej teczuni jest. I każda kolejna osoba zaczyna na siebie nawzajem polować, a oczywiście robią to w pędzącym pociągu. Przy okazji jeszcze jedna wielka grupa przestępcza pilnuje, żeby oni z tego pociągu właściwie nie mogli wysiąść. I z kolejnym, kolejnym wypadkiem, wydarzeniem coraz ciężej dla naszego Brada Picika, a może coraz gorzej także dla innych. I co się stanie? No cóż, Pomysł. Super. Dla mnie sam pomysł, że próbujemy wprowadzić tutaj ten trochę komediowy feel dotyczący samej estetyki japońskiej, bez dwóch zdań, bardzo ładny, bardzo pomysłowy, nadaje kolorku filmowi. Super. Ja uważam, że wizualnie możemy się takie rzeczy bawić, jeżeli chcę odróżnić swój akcyjniak od innych. Każdy chwyt jest dozwolony. Czy to będą po prostu, każdy będzie miał muleta, czy to będzie, że wszystko będzie czerwone, czy że będzie to fluorescencyjne. Każdy chwyt jest dozwolony, żeby cię zapamiętać. Dodatkowo, to, że wrzuciliśmy tutaj tylu charakterystycznych aktorów, bo pojawia się chociażby też Karen Fukuhara w malutkiej roli, a pojawiają się też mniejsze postacie, chociaż pojawia się Michael Shannon, na plakatach go widać i też może się pobawić i pozjadać troszeczkę scenerię i wyraźnie dajemy tym aktorom możliwość zjadania scenerii, nadaje temu takiego kolorytu troszeczkę akcyjniaka klasy B z początku lat 90., takie troszeczkę feel Jean-Claude'a Van Damme. Zatem dlaczego mówiłem na wstępie, że tylko troszeczkę można się jarać? Otóż film trwa ponad 2 godziny i ze względu na to, że mamy tutaj sporo różnych frakcji, sporo różnych grup zainteresowanych teczunią, no to dochodzi do momentu, no cześć, no cześć, dawno cię nie było, no to dochodzi do momentu, że trzeba te frakcje wprowadzić, wyjaśnić. I mimo tego, że jedziemy tym pociągiem, nie wiem, godzinę, dwie, cholera wie, to niestety musimy, a właściwie nie wiem, czy musimy, ale reżyser decyduje, że będziemy robić flashbacki. Flashbacków całkiem sporo. I niestety te flashbacki w momencie, w którym film nie opiera się na akcji, a na tak zwanych witty dialogue, czyli na dosyć zabawnym, ciekawym, pomysłowym dialogu, który niby jest o niczym, a tak naprawdę jest o czymś. I tutaj podnosi rękę taki pan z tyłu, taki pan, który się nazywa Quentin, mówi: a, to takie dialogi o niczym, które niby mają być, imitować mój styl. Tak, wyraźnie jest tutaj feel, no nie wiem, Pulp Fiction, Jackie Brown, tego typu akcyjniaków, w cudzysłowie akcyjniaków, ale tych dialogów o niczym, które tak naprawdę są o czymś bardzo ważnym i one są dla nas bardzo potrzebne, bo coś niby nam wyjaśniają, mimo tego, że tak naprawdę gadały tylko sobie o ćwierć funciaku z serem. I gdy dostajemy tych flashbacków całkiem sporo, potem gdy dostajemy sceny dialogów, które jednocześnie przeradzają się w sceny walki, które przechodzą w sceny dialogów, tempo naszego filmu po prostu podnosi się, spada, podnosi się, spada, podnosi się, spada, podnosi się, spada. Jest bardzo urywane i ciężko jest nam chociażby wejść w taki rytm typu, wiecie, pierwszy akt, super szybko, dużo, wow, wow, akcja, akcja, troszeczkę się uspokajamy w drugim akcie, a w trzecim znowu napierdzielamy. Nie, my mamy o kawałek drugiego aktu, <gasps> a tu nagle zatrzymujemy się dosłownie, jakby ten pociąg hamował nam, żeby zrobić nam bardzo długie backstory pewnej postaci i żeby ta postać dosłownie chwilę po tym przestała być istotna. Ktoś powie, no to było celowe. Ja się zgadzam, ja rozumiem, że to było celowe, troszeczkę zabawa naszymi oczekiwaniami i tak dalej, ale ze względu na to, że film jest opowiadany chronologicznie, to jest to męczące. Wystarczyłoby... Ach, nie mogę, ciężko jest dziadu z tobą. Wystarczyłoby spróbować, a nie robić linearnej fabuły. Zacząć od wprowadzenia, powiedzmy, 6 postaci na samym początku króciutkimi akcjami i w różnych czasach ich postawić sobie, a potem niech sobie fabuła powolutku próbuje dotrzeć niejako do tego punktu, który postawiliśmy nawet w 20, w 15, w 10 minucie filmu. I wtedy nasze flashbacki mają sens, ponieważ my nie wiemy, gdzie jesteśmy w tym. Nie możesz się o to ocierać, dziewczyno. Tu możesz leżeć, o. Boże jedyny. Bo my nie wiemy, w którym momencie jesteśmy i nie czujemy tego, że nagle reżyser mówi do nas: poczekajcie, ja wam wyjaśnię. To poczekajcie, ja wam wyjaśnię pojawia się tu tyle razy, a już w pewnych momentach jest tak irytujące, że rozbija cię całkowicie. Jest taka jedna scena, gdzie reżyser zdecydował, dobra, to my zamiast już o bohaterach zrobimy flashback troszeczkę, zrobimy backstory dla przedmiotu, dla jednego przedmiotu. I ten przedmiot będzie nam pokazane, co się dzieje. Ale zrobiono to w dziwny sposób. Najpierw dostajemy postać, podnosi przedmiot, skupiamy się, opatrz przedmiot, o, przedmiot, przedmiot i nagle cofnijmy się w czasie i zobaczmy jego drogę i wróćmy do tego samego pana, który trzyma ów przedmiot. A gdyby może wyciąć ten początek i mamy scenę walki, tu, du, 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 du i nagle przenosimy się do tego przedmiotu. Albo to w ogóle backstory tego przedmiotu pojawia się na samym początku filmu, że sobie toczy się pewna rzecz i ona dopiero wraca w końcu. Wiecie, gdy już wprowadzamy tych flashbacków tak dużo i próbujemy być tacy, haha, a wiesz, że ja zrobiłem to, haha, a wiesz, że ty zrobiłeś to, a wiesz, że kiedy ty zrobiłeś to, to jesteś tym. Wiecie, pojawia się gajoriczowość i przekręt i Two Locks and a Smoking Barrel, właściwie wszystkie filmy Guya Ritchiego właściwie, Ultraviolet i tak dalej. I kurczę, aż boli, że nie mamy tu chociaż odrobiny zabawy tymczasem, tylko lecimy powolutku, tak, okej, tak żeby nikogo nie zgubić. Nawet dostajemy, jest zakończenie filmu, pojawia się pewna postać. My ją słyszeliśmy przez calutki film, ona się pojawia na samym końcu, ja nie zdradzam, mimo tego, że nawet na plakatach i w IMDb jest napisane, ale okej, może dla kogoś to będzie nowość, więc spokojnie. Ale wszyscy, cały lud, który oglądał ten film, w momencie, w którym ona się pojawia, wiedzą, kim ona jest. Nie ma jednej osoby na planecie, która ogląda ten film i nie wie, kim ona jest. Ale film nie ufa nam jako widzom i daje nam flashback. I przypomina nam te sceny. Ej, a pamiętasz scenę sprzed pół godziny? To była ona. A pamiętasz scenę przed godziny? To też była ona. A pamiętasz tę scenę? A my tak pamiętamy. Po uj, ty to robisz, ty psujesz nieustannie tempo tego filmu i nawet coś zabawnego, fajny reveal, że ona się pojawia, zostaje zepsuty, że przez to, że musimy ci wytłumaczyć jak idiocie, kto jest kim, dlaczego, du, du, du.
To nie znaczy, że to jest zły film, żeby nie było.
Fate.
That's a shit deal.
Brad Pitt bawi się tą rolą. Mua. Ja uwielbiam Brada Pitta w rolach, gdzie śmieje się z samego siebie trochę, z tego mitu najprzystojniejszego mężczyzny świata. Super, to jest fajna zabawa. Brian Tyree Henry i Aaron Taylor-Johnson, oni kradną ten film. Szczególnie Aaron Taylor-Johnson, co mnie dziwi, to jest nasz ziomek, który był Quicksilverem w Marvelu. Nie spodziewałem się, że jego bardzo grubymi nićmi szyty brytyjski akcent tak bardzo mnie kupi, ale ich historia jest w ogóle najciekawsza w całym filmie i trochę szkoda, że nie dostali, że właściwie że oni nie są głównymi bohaterami. Że głównym bohaterem jest Brad Pitt. Ja wiem, że to dziwnie brzmi. Ale gdyby ta dwójka była głównymi bohaterami, zdecydowanie lepszy film moim zdaniem by wyszedł. Więc ci aktorzy grają fajnie. Niektórzy dobra, niektórzy grają bardzo jednonutkowo. Pojawia się Zazie Beetz i jest jedna nutka. Pojawia się Michael Shannon i sobie pokrzyczy, bo Michael Shannon lubi krzyczeć. Ale ta trójka na pewno i znakomity zarówno Andrew Koji, jak i Hiroyuki Sanada. Hiroyuki Sanada właściwie przychodzi i mówi ci: ej, to ja może nadam każdej scenie, w której jestem, plus 50 do bycia zajebistą. I jest tak, zdecydowanie tak jest. Nawet sceny walki przecudownie nakręcone. I sceny walki tutaj powinny być najważniejsze. No nie są. Ale gdy już się pojawiają, jest naprawdę sporo ładnie kręconych, pomysłowych uderzeń, pomysłowych wykorzystań tego, że jesteśmy w pociągu, że nie ma dużo przestrzeni, że zrobimy to zbliżenia. I znowu wraca, jak po prostu jak bumerang wraca Guy Ritchie, bo mamy tego typu kręcenie jak w Przekręcie. Tyle, że aż się prosi, żeby to zrobić z większym jeszcze jajem. Więc kurczę, jeżeli miałbym podsumować to wszystko, co dostaliśmy, to dostaliśmy zabawne aktorstwo, całkiem zabawną akcję, za długą fabułę, która zbyt tłumaczy wszystko i musi wytłumaczyć pierdyliard rzeczy i ogromne pragnienie reżysera, żeby zrobić film, który w warstwie narracyjnej śmierdzi na kilometr Quentinem Tarantino, w warstwie montażowej i fabularnej na kilometr śmierdzi Guyem Ritchie. Tyle, że to śmierdzi tym, a niestety David Leitch możliwe, że osiągnął granicę swojego reżyserskiego kunsztu, a możliwe, że po prostu to nie jest jego wina i tutaj wrócę do tego, co mówiłem na samym początku materiału, że istnieje prawdopodobieństwo, że producenci, którzy byli niezadowoleni z pierwszego kształtu filmu, którzy zażyczyli sobie sporych dokrętek i ten film ponoć mocno zmienił charakter. Dokrętki to nie jest nic złego. Wiele filmów, większość filmów ma dokrętki. Lord of the Rings miał sporo dokrętek, ale ponoć zmieniony został charakter na dużo bardziej komediowy, ponieważ był dużo bardziej oparty na akcji. I jeżeli tak było, jeżeli ten film był krótszy, był bardziej napierdzielamy się i wykorzystujemy absurdy sytuacji, To może to był ciekawszy film. I szkoda troszeczkę mi, że zmarnowane zostały szczególnie te popisy aktorskie. Te przeuroczo dobrze zrobione popisy aktorskie, bo chociażby właśnie Hiroyuki Sanada, jeżeli on nie dograł niczego, jeżeli feel filmu jest bardziej taki, jakie on ma rolę i on ma sceny, no to możliwe, że dostalibyśmy naprawdę ciekawy film, który duchem swoim byłby bliższy Atomic Blonde niż temu, co dostaliśmy tutaj. Tutaj jest bliżej do Deadpoola momentami, jak ktoś powie, ok, są Deadpoolowe żarty, w 100% was rozumiem. One nie są Deadpoolowe, wiecie, 100%, ale one są troszeczkę śmierdzące. To znowu, tak jakby czuć tutaj było zbyt wiele produktów, do których miał się ten film upodobnić, zamiast być w 100% sobą niejako. A szkoda, szkoda, tyle że, jak to się ładnie mówi, jak już kurz opadnie, uważam, że warto jednak ten film obejrzeć, chyba głównie dla Aarona Taylora Johnsona i jego najlepszego na świecie wąsa, co jest coraz ciekawsza rzecz. Oglądamy wąsy i te wąsy są najwyraźniej najważniejsze. By the way, to jest film, który moim zdaniem jest słabszy niż Gray Man, a to jest film, który poszedł do kin, który ogromne pieniądze tak samo kosztował i prawdopodobnie zbierze lepsze opinie niż Gray Man, a fabularnie jest równie absurdalny i równie przesadzony. Ale oczywiście inna działka, oba filmy moim zdaniem mogą się spokojnie podobać. Tyle z mojej strony. Jak widzicie, dzisiaj mam zadanie, przeszkadza mi kot i nie pozwoli mi normalnie egzystować, prawda? Nie pozwoli. Nium, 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 nium. Tak, nium, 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 nium. Zatem dziękuję za obejrzenie. Teraz wkurzanie kota to jest poziom już level miliard, jak widzicie. No, jak level miliard. Jestem calutki w sierści, więc nawet robię pauzę i zaraz będę się wycierał, a ta będzie atakować z drugiej strony. Zatem trzymajcie się i widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.